Czwarta kwalifikacja Halowego Pucharu Polski za nami. Emocji w konkursie Grand Prix Dąbrówki Małej nie brakowało. Parkour podstawowy, jak zwykle w takich przypadkach, wymagał pełnej koncentracji. Zobaczmy przejazd jednego zawodnika. Jedynka luźno ustawiona, potem dwójka w prawo, od razu łukiem do podwójnego szeregu numer 3. Dalej w lewo linia składająca się z trzech przeszkód, stacjonata przy bandzie na krótkiej ścianie do triple bara, trzy fule prosto w telebim na stacjonatę, tam na szczęście 15 metrów, a więc dużo problemów z tym nie było. I potem bardzo wymagająca linia po przekątnej. Potrójny szereg, stacjonata, okser, stacjonata i czasne cztery kroki galopu wprost do wyjazdu do wąskiego oksera. I tutaj bez oddechu do dziewiątki, do dużego oksera, prawym łukiem do dziesiątki, przeszkoda agrohandlu, lewo duży okser Primavera i lewym łukiem daleko, już spokojnie, tutaj wiele błędów nie było do ostatniej przeszkody. Do rozgrywki dostało się 6 par, wszystkie bardzo szybkie, a więc kibice mogli cieszyć się z tego, że ta walka będzie bardzo pasjonująca, ale na początku się nie układało. Zawodnicy ścigali się i zrzucali przeszkody na ostatniej przeszkodzie, między innymi błąd Kamila Grzelczyka, dobry czas Marka Lewickiego, też zrzutka na ostatniej przeszkodzie. Posłuchajmy, co powiedział ten zawodnik.
No miałem zrzutkę niestety na ostatniej przeszkodzie na Codetti. Powiem szczerze, no była przerwa dość długa, od Poznania na niej nie startowałem, także to jest jej pierwszy start. Wczoraj wskakała świetnie, no historia lubi się powtarzać, bo w zeszłym roku podobnie jak w tym tutaj jednego dnia wygrałem Grand Prix, byłem czwarty. Wysoki poziom konkursu, bardzo ciekawa, emocjonalna rozgrywka, dużo dobrych koni.
No i wreszcie końcówka. Ci, którzy byli na końcu listy, przyjęli strategię jazdy powoli, ale norma czasu wytyczona była precyzyjnie, a w rozgrywce jeden punkt karny za każdą sekundę. Ewelina Szczepanik dookoła i to, co pokazał zegar, nie było dobre dla niej. 4 punkty mimo braku zrzutki, to 4 punkty za czas i dalsza pozycja w konkursie. Leszek Gramza tego błędu nie popełnił, doświadczony zawodnik też wykonał kilka bardziej obszernych zakrętów, ale nie na tyle, ażeby przegrać ten konkurs. Wygrał drugą kwalifikację, no i został liderem rozgrywek. Ma przegląd sytuacji, może zostać liderem Pucharu Polski. Na pewno nie popełni tego błędu, co Ewelina Szczepanik.
Leszek Gramza na Badorettę, jeden punkt karny za przekroczenie normy czasu i tym wynikiem wygrywa kwalifikację Pucharu Polski Leszek Gramza. 48,27 to jego wynik i on jednocześnie zostaje nowym liderem Pucharu Polski. To jest oczywiście informacja nieoficjalna. Wygrywa po raz drugi, ma 46 punktów.
Badoret jest w bardzo dobrej formie, bardzo dobrze się prowadziła, była przez 3 dni posłuszna. W rozgrywce miałem trochę dylematu, bo wszyscy jechali dość krótko ze zrzutką. Ja postawiłem na dokładność dookoła, udało się, wygrałem. Jestem bardzo zadowolony.
W pozostałych kategoriach dzisiaj wygrywali już po raz trzeci w kategorii Open Magdalena Ziajkowska ma komplet 60 punktów, liczą się trzy najlepsze wyniki, a więc ona już swojego wyniku nie poprawi na pewno. Do finału przystąpi z pozycji lidera. W kategorii juniorów drugi konkurs wygrała. Tutaj akurat dobrze jej wyszło, bo przed swoją publicznością Amazonka z Mazur z Ludowego Klubu Jeździeckiego Gałkowo Martyna Rynkiewicz na klaczy Nirmette. Ona jednocześnie została liderką. W kategorii młodych jeźdźców dziś najlepsza Urszula Kalicińska. Zresztą bardzo dobrze pojechał też jej brat w kategorii seniorów, Paweł, który został wiceliderem po dzisiejszym przejeździe, a liderem w kategorii młodych jeźdźców pozostaje Adam Grzegorzewski. Proszę Państwa, ja już się żegnam z Dąbrówki Małej. Jeszcze na koniec dwa zdania od gospodarza obiektu, który fantastycznie przygotował czwartą kwalifikację. No i już teraz zaprosi Państwa na pewno na finał.
Proszę Państwa, bardzo się cieszymy, że tak dużo koni do nas przyjechało i mamy nadzieję, że podobna ilość będzie gościć u nas na finale, na który serdecznie zapraszamy od 1 do 3 kwietnia. Jeszcze raz serdecznie wszystkich zapraszamy i pamiętajcie, jedyny amator jedzie w finale, czyli ja.
I już ostatnie zdanie ode mnie. Robert Haskowski jest amatorem, a restartuje w najtrudniejszej kategorii seniorów.